Wyobraźcie sobie Europę na początku XVII wieku. To czasy zamętu, zmiennych sojuszów i nieustannych walk o władzę. Niczym gigantyczna szachownica, gdzie królowie i królowe wykonują swoje ruchy, a każdy z nich wpływa na losy narodów. Na wschodzie rozległe terytoria Rosji pogrążone są w okresie, który historycy nazywają Wielką Smutą. Carstwo, widzicie, jest jak ranny niedźwiedź, osłabiony od wewnątrz konfliktami o to, kto powinien rządzić. Widząc okazję, sąsiedzi spoglądają łakomym okiem na ten łup. Rzeczpospolita Obojga Narodów, potężne królestwo na zachodzie, wyczuwa szansę nie tylko na poszerzenie swoich wpływów, ale także na interwencję w sprawy rosyjskie. Na czele wojsk Rzeczypospolitej stoi hetman Stanisław Żółkiewski, doświadczony dowódca wojskowy znany ze swojego geniuszu taktycznego. Jest jak arcymistrz szachowy, zawsze myślący kilka ruchów naprzód. Żółkiewski prowadzi armię złożoną nie tylko z Polaków, ale także z Kozaków, tworząc potężną siłę. Naprzeciw nim staje armia rosyjska, dowodzona przez księcia Dymitra Szujskiego, bratanka cara Wasylija Szujskiego, który desperacko próbuje odeprzeć natarcie Rzeczypospolitej. Scena jest gotowa na starcie, które odbije się echem przez wieki. 4 lipca 1610 roku, niedaleko małej wsi Kłuszyn, te dwie siły ścierają się ze sobą. Wyobraźcie sobie szczęk stali, huk armat, kurz i dym spowijające pole bitwy. Bitwa szaleje godzinami, brutalny taniec odwagi, desperacji i potęgi militarnej. Żółkiewski, ze swoim bystrym umysłem stratega, przechytrza siły rosyjskie. Skrzydlaci husarze Rzeczypospolitej z opuszczonymi kopiami szarżują z niesamowitą siłą, przełamując linię wroga. Armia rosyjska, zdemoralizowana i pokonana, zostaje rozgromiona. Kłuszyn to nie była kolejna bitwa. To było sejsmiczne wydarzenie, które odbiło się echem w całej Europie Wschodniej. Zwycięstwo utorowało drogę do głębszego zaangażowania Rzeczypospolitej w sprawy rosyjskie, prowadząc nawet do krótkiego okresu polskich rządów w Moskwie. Co ważniejsze, pokazało siłę i ambicje Rzeczypospolitej Obojga Narodów, latarnicy kultury i potęgi militarnej w sercu Europy. Kłuszyn, moi drodzy, to przypomnienie, że nawet w najciemniejszych czasach odwaga i determinacja mogą zmienić bieg historii.